Cześć, jeżeli Twoim celem jest budowanie masy mięśniowej i trenujesz już jakiś czas pod tym kątem, ale niestety nie jesteś zadowolony z Twoich efektów, przez to nie podoba Ci się Twoja sylwetka i źle się czujesz w swoim ciele, ponieważ zamiast wyglądać jak umięśniony mężczyzna, zamiast mieć atletyczną, estetyczną sylwetkę, to Twoja sylwetka bardziej przypomina nastolatka z gimnazjum, to ten film jest dla Ciebie i w tym filmie przedstawię Ci rozwiązanie Twojego problemu. Ponieważ w tym materiale przedstawię Ci, jak tempo pracy wpływa na budowanie masy mięśniowej i jak zaprogramować, jak ustalić to tempo pracy, aby zmaksymalizować przyrost masy mięśniowej. Ja nazywam się Dawid Koźluk i specjalizuję się w treningu sylwetkowym oraz kształtowaniu sylwetki mężczyzn. Zatem jeżeli takie tematy Cię interesują, to będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu już na samym początku oraz za zasubskrybowanie mojego kanału, żeby być na bieżąco, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Serdecznie zapraszam do oglądania. Tempo pracy określa nam czas trwania poszczególnych faz w treningu sylwetkowym i przykładowo jeżeli mamy tempo pracy dwa jeden × jeden, to oznacza, że dwie sekundy powinna trwać faza ekscentryczna, czyli to jest ta faza, podczas której nasz mięsień się rozciąga. Przykładowo może być to ruch opuszczania hantli. Jedna sekunda oznacza przytrzymanie ruchu w maksymalnym rozciągnięciu. X oznacza jak najszybciej wykonywaną fazę koncentryczną, podczas której nasz mięsień się skraca, oraz jedynka na samym końcu oznacza czas przytrzymania ruchu w maksymalnym skurczu. Badania naukowe wskazują, że jeżeli wykonamy trening do całkowitego upadku mięśniowego, do całkowitego niepowodzenia, to nie ma istotnych różnic w uzyskiwanych efektach, gdybyśmy mieli tempo pracy trwające pół sekundy, albo gdybyśmy mieli tempo pracy trwające aż osiem sekund, oraz że tempo pracy trwające powyżej dziesięciu sekund powoduje już nieco gorsze efekty hipertroficzne, nieco gorsze efekty sylwetkowe. Natomiast jeżeli byśmy chcieli przełożyć ten wynik na praktykę, to w praktyce okazuje się, że osoby trenujące naturalnie no nie powinny trenować aż tak często do całkowitego niepowodzenia, do całkowitego upadku mięśniowego. My, jeżeli chcemy osiągać świetne, spektakularne wręcz efekty sylwetkowe, to powinniśmy w większości ćwiczeń mieć R I R między jeden a trzy oraz wykonywać od dwóch do czterech mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Praca do całkowitego upadku mięśniowego, gdzie występuje aż pięć mimowolnie spowolnionych powtórzeń, zdarza się niezwykle rzadko. Kolejnym minusem tych badań jest to, że były one dość krótkoterminowe, zatem nie możemy brać wyników z tych badań jeden do jeden, że tempo pracy w treningu sylwetkowym nie ma absolutnie żadnego znaczenia, ponieważ tempo pracy w praktyce treningu sylwetkowego u osób trenujących naturalnie oraz rekreacyjnie ma bardzo duże znaczenie. Dzieje się tak dlatego, że odpowiednie ustalenie tempa pracy i przede wszystkim kontrolowanie tego tempa pracy w praktyce wykonując dane ćwiczenie Pozwoli nam dostrzec, kiedy my wykonujemy mimowolnie spowolnione powtórzenia, które są powtórzeniami wysoko stymulującymi i jak sama ich nazwa wskazuje, one wysoko stymulują nasze mięśnie do wzrostu, zatem powodują, że nasze mięśnie będą doświadczały istotnej hipertrofii i będziemy zadowoleni z tego, jakie efekty sylwetkowe osiągamy. Spójrzcie przykładowo na to ćwiczenie. Od początku trwania serii to ja mam pełną kontrolę nad tym, w jakim tempie, jak szybko wykonam fazę koncentryczną, czyli ruch skracania się mięśnia i w tym ćwiczeniu jest to akurat ruch w dół. To ja decyduję o tym, czy ten ruch wykonam szybko, czy wolno. W teorii nie ma to znaczenia, czy ja ten ruch koncentryczny na początku serii wykonam szybko czy powoli, ponieważ i tak nie będę doświadczał jednego z faktorów hipertrofii i dopiero gdy zajdą mimowolnie spowolnione powtórzenia, to dopiero wtedy właśnie wystąpią dwa faktory hipertrofii jednocześnie, czyli wysokie napięcie mechaniczne oraz rekrutacja do pracy wysokoprogowych jednostek motorycznych. Natomiast w praktyce lepiej wykonywać tą fazę koncentryczną dość dynamicznie, bo jest nam łatwiej zobaczyć, kiedy następują mimowolnie spowolnione powtórzenia, jak na przykład w tym momencie. Zatem absolutnie największą zaletą rozpisywania oraz kontrolowania tempa pracy w treningu sylwetkowym jest to, że odpowiednie tempo pracy pozwoli nam kontrolować mimowolnie spowolnione powtórzenia, a one się przełożą na spektakularne efekty sylwetkowe. Natomiast nie na tym kończą się wszystkie plusy z rozpisywania i kontrolowania tempa pracy, ponieważ tempo pracy może zapobiec kontuzji. Przykładowo, jeżeli wykonamy martwy ciąg, przysiady ze sztangą, O H P, generalnie te ćwiczenia globalne wielostawowe, bez absolutnie żadnej kontroli ruchu, to może tam dojść do kontuzji, a korzystając z tempa pracy możemy właśnie tego uniknąć. Ponadto zbyt szybko wykonywana faza ekscentryczna, czyli ta, podczas której nasz mięsień się rozciąga, powoduje większe mikrouszkodzenia, co również negatywnie przełoży się na hipertrofię. Dlatego warto również rozpisywać tempo pracy, aby nie pogorszyć sobie efektów wskutek braku kontrolowania fazy ekscentrycznej. Ostatnim plusem z odpowiedniego rozpisywania tempa pracy jest to, że odpowiednio zaprogramowana faza ekscentryczna pozwala nam zmieniać doświadczane napięcie mechaniczne. Otóż w fazie ekscentrycznej, czyli właśnie tej fazie rozciągania się mięśnia, nasze włókna mięśniowe produkują siłę na dwa sposoby. W sposób aktywny, doświadczając przy tym aktywnego napięcia mechanicznego, oraz w sposób pasywny poprzez rozciąganie między innymi tytyny, co powoduje, że doświadczamy pasywnego napięcia mechanicznego. Jeżeli się zagłębimy w specyfikę sarkomerów danej partii mięśniowej, to dowiemy się, że niektóre partie mięśniowe świetnie reagują na te pasywne napięcie mechaniczne, jak na przykład klatka piersiowa, a inne niekoniecznie, jak na przykład tył barku.
I jeżeli my wydłużymy czas trwania fazy ekscentrycznej, to wtedy zwiększymy doświadczane napięcie aktywne, a jeżeli skrócimy czas trwania fazy ekscentrycznej, to wtedy zwiększymy doświadczane napięcie pasywne. W praktyce może to wyglądać tak, że podczas wykonywania ćwiczeń izolowanych na klatkę piersiową warto fazę ekscentryczną wykonać szybciej, niż gdybyśmy ją wykonywali na tył barku, oraz warto przytrzymać ruch w maksymalnym rozciągnięciu mięśnia, ponieważ wtedy to na pasywne napięcie mechaniczne będzie ogromne. Natomiast jeżeli programujemy tempo pracy przykładowo na ten tył barku, to warto tam wydłużyć czas trwania fazy ekscentrycznej, aby zwiększyć doświadczane napięcie aktywne. Dzięki temu będziemy mieli lepsze efekty oraz nie wprowadzać żadnej pauzy w maksymalnym rozciągnięciu, gdyż to również nam się nie przyda podczas treningu akurat tej partii mięśniowej. Ponadto aktywne napięcie mechaniczne powoduje nam sarkomerogenezę szeregową i to jest wzrost mięśnia na jego szerokość, a pasywne napięcie mechaniczne powoduje wzrost mięśni wskutek sarkomerogenezy równoległej i to powoduje wzrost mięśnia na jego długość. Natomiast to są już kwestie bardzo mocno złożone, trzeba mieć bardzo dużą wiedzę, żeby umiejętnie to zaprogramować w praktyce, a ja chciałbym, żebyście z tego filmu zapamiętali, że samo w sobie kontrolowanie tempa pracy jest bardzo ważne, z tego względu, że pomaga nam uniknąć kontuzji oraz pomaga nam dostrzec mimowolnie spowolnione powtórzenia. To są najważniejsze kwestie, które chciałbym, abyście zapamiętali z tego materiału i wdrożyli w praktykę, żeby uzyskiwać świetne efekty sylwetkowe. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeżeli miałbyś do mnie jakieś pytania bądź problemy z kształtowaniem sylwetki, to napisz to wszystko proszę w komentarzu i możesz również tam dać znać, czy film się spodobał. Ja Ci będę bardzo wdzięczny również za udostępnienie tego materiału, ponieważ w ten sposób pomagasz mi rozwijać mój kanał na YouTubie oraz dzielić się wiedzą z większą ilością osób. Natomiast jeżeli interesuje Cię indywidualny plan treningowy bądź współpraca ze mną, czy mój program Spektakularna Sylwetka, dzięki któremu Ty sam będziesz swoim trenerem, to napisz do mnie wiadomość prywatną albo na Facebooku, albo na Instagramie i linki do tych platform zostawię Ci w opisie pod tym filmem. Ja Ci dziękuję za obejrzenie i do następnego.